Witamy w naszej pogłębionej analizie. Dzisiaj e, zanurzymy się w kilka naprawdę fascynujących tekstów biblijnych, takich, które pokazują, no, jak hartuje się wiara.
Tak, będziemy przyglądać się wytrwałej modlitwie, zaufaniu Bogu, ale też tej walce o wiarę, często w trudnych okolicznościach.
Dokładnie. Mamy tu fragmenty z Księgi Wyjścia, e, Psalm sto dwudziesty albo sto dwadzieścia jeden, zależy od numeracji, e, bardzo osobisty drugi list do Tymoteusza i no, tę mocną przypowieść od Łukasza.
Mhm. No i oczywiście komentarze, które nam pomogą to wszystko jakoś, no wiesz, głębiej zrozumieć.
Nasz cel na dzisiaj – zobaczyć, jak te różne elementy, no bo mamy tu walkę Jozuego, czyli działanie, ufność pielgrzyma, oparcie na piśmie u Tymoteusza i tę, no, niemal natrętną wdowę.
Modlitwę Mojżesza,
Jak to wszystko razem tworzy obraz wiary, wiary aktywnej, niebiernej.
a często takiej, która wymaga zmagań. Zobaczymy, jak te teksty, no, odpowiadają na różne wyzwania.
Dobra. To zacznijmy od tej sceny z Księgi Wyjścia. Od razu mocne uderzenie.
Tak.
Izraelici na pustyni w Refidim. I nagle atakują ich Amalekici. Mojżesz mówi Jozuemu, walcz. A sam idzie na wzgórze. Z laską Bożą. Co tu się dzieje?
No właśnie, kontekst jest super ważny. Komentarze mocno podkreślają, Amalekici to nie byli jacyś tam przypadkowi napastnicy.
Aha.
Uważano ich za potomków Ezawa, czyli wiesz, od razu jest ten wątek starej rodzinnej rywalizacji z Jakubem, czyli Izraelem.
Rozumiem.
A co gorsze, Księga Powtórzonego Prawa dodaje taki, no, wstrząsający szczegół, że oni zaatakowali od tyłu tych najsłabszych maruderów.
Czyli, no, niehonorowo, podstępnie.
Dokładnie, więc ta obrona była, no, absolutnie konieczna. I jeszcze to miejsce, Refidim.
Tak. Coś szczególnego.
No właśnie, y, komentarze przypominają, że to jest to samo miejsce, Masa i Meriba, gdzie chwilę wcześniej Izraelici mieli ten wielki kryzys wiary. Kłócili się z Bogiem o wodę, pytali wprost, czy Pan jest wśród nas, czy nie.
A, czyli ta bitwa to nie tylko walka z wrogiem, ale i kolejna próba ich wiary. Właśnie tam, gdzie wcześniej zawiedli.
Dokładnie tak. Próba wiary na miejscu poprzedniego zwątpienia.
I wtedy wchodzi ta, no, niesamowita sprawa z rękami Mojżesza. Jak trzyma w górze, Izrael wygrywa, jak opuszcza.
To Amalekici zdobywają przewagę.
Właśnie. To jest prawie jak, nie wiem, jakiś wskaźnik duchowy, który wpływa na bitwę na dole. To musiało być strasznie męczące dla Mojżesza. Fizycznie.
Oczywiście. I tutaj, wiesz, analiza symboliki robi się fascynująca. Komentarze są zgodne, że ta laska Boża to nie jest jakaś y, magiczna różdżka.
No tak.
To jest przede wszystkim znak. Przypomnienie mocy Boga, plagi, morze, woda ze skały, właśnie tam, w Refidim. Symbol Bożej obecności.
A ręce w górze?
To jest, no, klasyczny gest modlitwy, zależność od Boga, zaufanie, ale też, co ważne, aktywne zaangażowanie. To nie jest rezygnacja, tylko świadome zwrócenie się do Boga po siłę, w samym środku walki.
Mhm.
Jeden z komentarzy nawet zauważa, że Paweł potem, w liście do Tymoteusza, każe mężczyznom modlić się wznosząc czyste ręce. Czyli ten gest jako symbol modlitwy był trwały.
Ale czy to nie jest tak, że, no wiesz, skoro Mojżesz musiał trzymać te ręce, to gdzie jest granica ludzkiego wysiłku? Gdyby nie dał rady, to co? Bóg by nie pomógł?
To jest właśnie ta tajemnica współpracy, jakby. Tekst nie mówi, że Bóg nie mógł inaczej, ale że wybrał działać przez ten znak zaangażowania Mojżesza i ludu. To pokazuje, że nasza postawa, nasza modlitwa yy, ma znaczenie.
Mhm.
Ale co równie ważne, Mojżesz sam nie daje rady. Człowiek ma swoje granice. I wtedy
Wkracza wspólnota, Aaron i Hur.
dokładnie stają obok i podtrzymują mu te ręce. Aż do wieczora. I to przynosi zwycięstwo.
Czyli to wsparcie wspólnoty jest tu dosłownie kluczowe, nie tylko jako metafora.
Absolutnie. I to jest uderzające. Jak konkretnie wspólnota przekłada się na duchowe zwycięstwo? Mojżesz bez nich by nie wytrwał. To pokazuje, że nasza wiara, nasza modlitwa często zależy od wsparcia innych i fizycznie, i duchowo.
Niesamowite.
Modlitwa to nie jest tylko, wiesz, prywatna sprawa. To jest siła, która działa, a wspólnota ją potęguje.
Dobra, to po tej dramatycznej scenie walki i modlitwy przejdźmy do czegoś, no, może bardziej osobistego. Psalm sto dwadzieścia jeden czy sto dwadzieścia. Tutaj jakby pole bitwy przenosi się do wnętrza człowieka, prawda?
Tak, to dobre porównanie od zewnętrznego konfliktu do wewnętrznej podróży. Ale pytanie pozostaje to samo. Skąd pomoc w zagrożeniu?
Mhm.
Psalm sto dwadzieścia jeden to jeden z psalmów stopni, czyli pieśni wstępowań. Komentarze mówią, że śpiewali je pielgrzymi idący do Jerozolimy, a wstępowanie to i dosłownie, bo Jerozolima jest na wzgórzach, i duchowo.
No i zaczyna się tym pytaniem. Wznoszę oczy ku górom? Skąd przyjdzie pomoc? Te góry to co? Świątynia? Czy raczej niebezpieczeństwa?
Pewnie i jedno, i drugie. Góry mogły symbolizować Bożą obecność, ale też, no, bardzo realne zagrożenia na szlaku.
No właśnie, myślimy o pielgrzymkach romantycznie, ale wtedy to było ryzykowne.
Oj, bardzo. Mówimy o kamienistych ścieżkach, łatwo o kontuzje, dzikie zwierzęta, no i bandyci.
Jak u dobrego Samarytanina.
Właśnie. Ta droga z Jerozolimy do Jerycha była znana z napadów, więc pielgrzym z psalmu mógł czuć prawdziwy lęk i chociaż mówi ja, to wyraża doświadczenie całego Izraela.
Ale odpowiedź jest natychmiastowa i pełna zaufania. Pomoc od Pana, co stworzył niebo i ziemię.
I potem cała lista zapewnienia.
Tak, że Bóg jest strażnikiem, że nie drzemie, nie śpi, chroni przed słońcem i księżycem. To takie ludowe wierzenie o szkodliwym wpływie księżyca.
Aha.
Chroni od zła, strzeże duszy, wyjścia i powrotu. Teraz i na wieki. To brzmi jak, no, totalne zapewnienie.
Prawie jak polisa ubezpieczeniowa od Boga.
Można tak powiedzieć. Komentarze zwracają uwagę na parę rzeczy. Po pierwsze, Bóg jako stwórca nieba i ziemi. To kluczowe. On nie jest jakimś lokalnym bożkiem górskim. Jest panem wszystkiego. W przeciwieństwie do pogańskich idoli, które są martwe.
A Bóg Izraela żyje i czuwa.
Tak, stróż Izraela, który nigdy nie śpi. Po drugie to wyrażenie Pan cieniem przy twej prawicy, niezwykle bliskie. Prawica to siła, a cień w tym klimacie to ochrona, ulga, jakby Bóg szedł tuż obok.
Trochę jak ten słup obłoku i ognia na pustyni.
Dokładnie, taka sama idea przewodnictwa i ochrony. I na koniec to wyjście i powrót. Można to czytać dosłownie o pielgrzymce, ale też szerzej, o całym życiu. A niektórzy mówią, że nawet o drodze Jezusa do Jerozolimy i jego powrocie przez zmartwychwstanie.
Niesamowite, ile treści w tak krótkim tekście.
Ale wiara, żeby trwać, potrzebuje też jakiegoś fundamentu, prawda? Czegoś, co ją karmi. I tu chyba naturalnie przechodzimy do listu do Tymoteusza.
Dokładnie. Mamy działanie i modlitwę w Księdze Wyjścia, mamy wewnętrzne zaufanie w psalmie. No to teraz pytanie, na czym ta wiara właściwie się opiera? Skąd brać pewność? I tu wchodzi Paweł ze swoim listem do Tymoteusza.
Młodego współpracownika. Tak, prawdopodobnie w trudnym momencie, bo w Efezie szerzyły się jakieś, no, błędne nauki i Paweł potrzebował takich ludzi jak Tymoteusz, wiernych strażników słowa, i mówi mu, ty trwaj w tym, czego się nauczyłeś.
I odwołuje się do jego korzeni.
Tak, to jest super ważne. Mówi, wiesz, od kogo się nauczyłeś. Komentarze podkreślają, że nie chodzi tylko o samego Pawła, ale o matkę Tymoteusza, Eulisę i babkę, Lois.
One były Żydówkami.
Tak, które przyjęły wiarę w Jezusa. I to one od dziecka uczyły go świętych pism, czyli Starego Testamentu. To pokazuje, jak fundamentalna jest tradycja. Ten żywy przekaz wiary z pokolenia na pokolenie, w rodzinie, we wspólnocie, to nie tylko to, co zapisane.
Czyli wiara to nie jest coś, co sobie wymyślamy.
Nie, to jest dar, który przyjmujemy i mamy przekazać dalej, wiernie.
I Paweł zaraz wyjaśnia moc Pisma, że ono daje mądrość ku zbawieniu przez wiarę w Chrystusie.
I te słynne słowa. Całe Pismo jest przez Boga natchnione, pożyteczne do nauki, przekonywania, poprawiania.
Tak, cel. Aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany.
Co to właściwie znaczy?
No, po pierwsze Paweł pokazuje, że Stary Testament jest ważny i prowadzi do Chrystusa. Wiara w Jezusa go nie kasuje, tylko wypełnia. A przekonanie o natchnieniu Pism było już w judaizmie.
Jasne.
Komentarz sugeruje, że Paweł widzi Pismo, ale czytane w świetle tradycji apostolskiej, czyli nauce Jezusa i apostołów jako takie kompletne wyposażenie chrześcijanina. Nasz fundament, nasz przewodnik.
I zaraz po tym fundamencie idzie to mocne wezwanie. Głoś słowo. Prawie jak rozkaz.
Tak, kerysso po grecku. Ogłaszaj jak herold, a słowo to logos. U Jana to sam Chrystus. To jest absolutnie centralne zadanie.
I to w porę, i nie w porę.
Czyli zawsze. Nieważne, czy łatwo, czy trudno. Czy ludzie chcą słuchać, czy nie, trzeba upominać, strofować, zachęcać. Z cierpliwością i nauką.
A dlaczego to takie pilne?
Paweł mówi o przyjściu Chrystusa jako sędziego i króla. Więc głoszenie słowa to nie jest jakaś tam dodatkowa aktywność Kościoła. To jest jego misja. Wymaga odwagi, bo można się narazić, ale celem jest budowanie wspólnoty, oikodome, wzrost.
Okej. Mamy więc walkę, modlitwę, wspólnotę. Mamy zaufanie w drodze, mamy fundament pisma i tradycji. I zadanie głoszenia. Ale co jeśli się modlimy, modlimy, a Bóg jakby milczy? Albo odpowiedź nie przychodzi. I tu chyba wchodzi ta przypowieść o wdowie i sędzim.
Tak, dokładnie. Ta przypowieść dotyka tego trudnego doświadczenia. Wytrwałości w modlitwie, kiedy wydaje się, że nic się nie dzieje. Sam Łukasz od razu mówi, po co Jezus ją opowiedział. Aby pokazać, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać.
A kontekst? Gdzie jesteśmy w Ewangelii?
No właśnie, kontekst też jest ważny. Jezus dalej idzie do Jerozolimy.
Ku męce.
Napięcie rośnie. Chwilę wcześniej uczniowie prosili, przymnóż nam wiary, czyli czuli niepewność, może lęk.
Mhm.
Jezus mówił też o swoim powrocie jako Syna Człowieczego. To postać z Księgi Daniela, która odbiera wieczne panowanie. Jezus się z nią utożsamia, zapowiada zwycięstwo, ale i cierpienie, i sąd. Jest gęsto.
Rozumiem.
Ta przypowieść jest też zaraz po historii o dziesięciu trędowatych, gdzie tylko jeden wrócił podziękować, Samarytanin. To był znak królestwa, ale też zapowiedź odrzucenia Jezusa.
A sama przypowieść jest no dość obrazowa. Ten sędzia
Tak, powiedziane wprost. Boga się nie bał i z ludźmi się nie liczył. Cynik totalny.
i wdowa. Symbol bezbronności w tamtych czasach. Ciągle do niego przychodzi. Domaga się sprawiedliwości.
A on ją długo ignoruje. Ale w końcu myśli sobie, dobra, chociaż Boga się nie boję, ludzi się nie liczę, ale ta wdowa mnie tak męczy, że jej pomogę.
Żeby mi już dała spokój.
Uległ dla świętego spokoju.
Właśnie. I tu Jezus używa tej argumentacji a fortiori, czyli tym bardziej. Skoro nawet taki zły sędzia z egoizmu w końcu ulega natręctwu.
Mhm. To o ileż bardziej Bóg, który jest dobry i sprawiedliwy, wysłucha swoich.
Dokładnie. Jezus mówi jasno, czy Bóg nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Rozwiewa wątpliwości.
Ale czy nie można tego źle zrozumieć, że mamy tak, no, zamęczać Boga modlitwą, jakby go trzeba było zmusić?
To jest bardzo ważne pytanie i komentarze mocno to podkreślają. E, celem nie jest porównanie Boga do tego sędziego. Wręcz przeciwnie, kontrast ma pokazać, jak bardzo Bóg się od niego różni.
Aha.
Sędzia działa z niechęcią, Bóg z miłością. Wdowa jest tu przykładem nie tyle bezczelności, co wytrwałości. Ona wierzy w słuszność swojej sprawy. I jest pokorna, wie, że sama nic nie może, potrzebuje pomocy.
Jak ci ubodzy w duchu.
Tak, nasza modlitwa ma być wytrwała nie dlatego, że Bóg jest oporny, ale dlatego, że wytrwałość pokazuje naszą wiarę, nasze zaufanie, naszą zależność od Niego, nawet gdy nie widzimy od razu efektów. To jest też walka z naszym własnym zniechęceniem.
Ale na końcu Jezus rzuca to pytanie, które trochę niepokoi. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Brzmi trochę pesymistycznie, jakby wątpił w nas.
Rzeczywiście, to pytanie jest mocne, daje do myślenia, ale komentarze interpretują je raczej nie jako pesymizm Jezusa co do końca świata, raczej jako poważne ostrzeżenie, wezwanie do czujności dla nas, dla uczniów wszystkich czasów.
Czyli
Czyli wiara to nie jest coś statycznego, coś, co mamy raz na zawsze. To jest proces dynamiczny. To jest walka, próba wytrzymałości wobec wątpliwości, trudności, tego pozornego milczenia Boga.
trochę jak z Mojżeszem. Musiał trzymać ręce w górze.
Tak, jest tu pewne echo. On musiał aktywnie trwać, opuszczenie rąk oznaczało przegraną. Podobnie tutaj. Wierzyć to znaczy nie poddawać się, nie ustawać w modlitwie, nie opuszczać rąk z bezsilności czy zniechęcenia, nawet jeśli Królestwo Boże wydaje się opóźniać. To jest wezwanie do aktywnej, czuwającej wiary, aż do końca.
Podsumowując to wszystko, widzimy, jak te cztery, no różne fragmenty jednak się splatają. Mamy tę siłę i potrzebę wytrwałej modlitwy, Mojżesz, wdowa.
Mamy zaufanie Bożej opiece pośród zagrożeń, Psalm, Księga Wyjścia.
Mamy kluczową rolę pisma i tradycji jako fundamentu Tymoteusz.
No i tę niezastąpioną rolę wspólnoty Aaron i Chur.
Oraz potrzeby czujności i wytrwałości w wierze, to pytanie Jezusa na końcu.
Niesamowity obraz.
I może na koniec taka myśl do refleksji, która się z tego wyłania. Te teksty pokazują różne, ale uzupełniające się sposoby polegania na Bogu. Aktywna modlitwa, siła ze wspólnoty, karmienie się słowem, wytrwałe wołanie.
Mhm.
Wyzwaniem dla nas dzisiaj jest chyba to, jak te wszystkie elementy połączyć w naszym życiu, zwłaszcza w obliczu naszych współczesnych Amalekitów. Może to nie są zbrojni wrogowie, ale, nie wiem, zalew informacji, który rozprasza, albo doświadczenie cierpienia, zwątpienia, które podkopują wiarę.
Mhm. Dokładnie.
Jak w tym dzisiejszym świecie utrzymać tę koncentrację Mojżesza, te podniesione ręce i tę wytrwałość wdowy, która nęka o sprawiedliwość? Jak nie dać się zniechęcić?
Ciekawe pytanie.
Te stare teksty wydają się sugerować, że odpowiedź leży właśnie w harmonii. W połączeniu tych wszystkich wymiarów wiary, osobistego zaangażowania, wsparcia wspólnoty, oparcia w słowie i tej nieustannej, ufnej modlitwy.